Aby poprawnie wydrukować szablon cyfry dopasowany do naszej bazy, otwórz sklep, a następnie wybierz z listy produktów bazę kartki cyfry. Następnie na dole strony jest zakładka szablon. Po otwarciu klikamy drukuj, ale zanim wydrukujemy, koniecznie musimy ustawić skalę druku na dopasowaną do papieru. Dopiero wtedy możemy kliknąć drukuj. Wydrukowany szablon wycinamy nożyczkami. Jak widzicie, idealnie pasuje on do naszej bazy. Następnie szablon bierzemy i odrysowujemy na wybranym przez nas papierze skrapowym. Odrysowany wzór wycinamy, przymierzamy do bazy, pasuje idealnie. Możemy ozdabiać naszą bazę.